Wszystkie programy i wydarzenia sportowe są również dostępne w serwisie Canal+ Online. Oglądaj jak Ci wygodnie.
Reprezentacja Polski zakończyła 2023 rok. Chciałbym móc powiedzieć, że oznacza to, iż w najbliższym czasie nie sprawi nam już żadnej przykrości, no ale nie mogę tego zrobić, gdyż nie mam takiej pewności, gdyż też doskonale wiemy, że ta drużyna nie potrzebuje do tego meczów. Niemniej jednak dobrze, że ten etap już się skończył. Jego idealnym podsumowaniem, takim zwieńczeniem byłyby wciry od Łotyszów z rządzącym w środku pola Tobersem, ale podopieczni Michała Probierza w swej dobroci oczywiście oszczędzili nam takiej puenty. Pozwólcie jednak, że tutaj postawię kropkę, jeśli chodzi o ten wczorajszy mecz z Łotwą i kadrą zajmę się w nieco szerszym ujęciu. Zapraszam. Ale zanim o tym, to jeszcze szybkie ogłoszenie. Za tydzień 30 odcinek mojego vloga po przenosinach do Canal Plus, więc tak jak zapowiadałem, planuję Q&A, więc jeśli macie do mnie jakiekolwiek pytania, czy to o samą piłkę, czy to, że tak to ujmę, o jej okolice, no to możecie zadać je pod tym filmem. Zresztą pewnie doskonale wiecie, jak to działa. A wracając, kiedyś zapewne nie uwierzylibyśmy w to, że rok, w trakcie którego ograliśmy Niemców, na końcu będziemy wspominać tak źle. W zasadzie możemy powiedzieć, że to w zasadzie jedyny taki pozytywny aspekt tych ostatnich miesięcy, bo na końcu nawet ta wygrana z Albanią w pierwszym spotkaniu dała nam tyle, że wyprzedziliśmy w grupie Mołdawię, no i nieco dłużej połudziliśmy się w sprawie bezpośredniego awansu, a nawet to ogranie naszych zachodnich sąsiadów to jest taki pozytyw tylko w teorii dla ludzi z krótką pamięcią, gdyż no raz, pamiętamy, jaka była otoczka tego spotkania, dwa, pamiętamy też, jaki był jego przebieg, co nie ma odzwierciedlenia w wyniku, trzy, no nie da się też uciec od tego, na jak słaby okres Niemców trafiliśmy, gdyż w tym roku to jest drużyna z bilansem 2 zwycięstwa, 2 remisy i 6 porażek, co oczywiście skończyło się u Niemców zmianą selekcjonera, dość zaskakującą zmianą, biorąc pod uwagę wszelkie okoliczności. Udało się godnie pożegnać Jakuba Błaszczykowskiego, a do reszty nie ma co dorabiać większej historii. Czyli pozytywów w zasadzie brak i na boisku, i poza nim, no bo do tej kadry przykleiło się tyle negatywnych historii. Oczywiście również, a może nawet w dużej mierze za sprawą działalności PZPN-u, że na pierwszy, drugi, a nawet trzeci rzut oka trudno jest znaleźć argumenty, żeby kibicować tym piłkarzom, a także żeby kibicować tym ludziom, no bo pod tym względem oczywiście również spotkał nas zawód. Gratulacje dla tych, którym chce się szukać głębiej, gratulacje za wytrwałość. Z drugiej strony łatwo jest zrozumieć tych, którzy nie mają tyle cierpliwości i jest to naprawdę cholernie smutna konstatacja, jak na rok, który przecież miał być dla nas przełomem, no bo przecież wiadomo, słaba grupa i tak dalej.
Gdy dziś myślę sobie o obserwatorze tej kadry, człowieku, który śledzi jej poczynania i oczywiście dobrze jej życzy, to czasami do głowy przychodzi mi Adaś Miauczyński z Dnia Świra. Oczywiście abstrahuję tutaj od złożoności tej postaci i od przyczyn takiego stanu rzeczy, no bo tam jednak one są zdecydowanie bardziej poważne, ale poziom zmęczenia, frustracji, zafrasowania, takiego marazmu jest taki, że no przed oczami właśnie mam ten smutny obraz Marka Koterskiego, no i Marka Konrada, który cedzi przez zęby cztery słowa, z których pierwsze to Jezus, trzecie to ja, a reszty chyba nie trzeba dopowiadać. Śledzenie reprezentacji Polski to dzisiaj jest niemal nieustanna udręka i brak jakiejkolwiek radości. Doszliśmy do absurdalnego momentu, w którym polski kibic zadaje sobie pytania, które nigdy nie powinny paść. Na przykład takie, czy my w ogóle powinniśmy jechać na to Euro i to niby jest kuriozum, bo przecież mówimy o wielkiej imprezie, piłkarskim święcie, które smakuje zupełnie inaczej, smakuje zdecydowanie lepiej wtedy, kiedy ma się na nim swojego przedstawiciela, ale śledzę tę dyskusję. Pewnie wielu z Was brało w nich udział i to też nie jest tak, że mówimy o jakiejś wielkiej zbiorowej histerii, no bo można zrozumieć, każdy ma swoje limity, można zrozumieć strach przed kolejnymi kompromitacjami już na takiej wielkiej scenie, no bo jednak jest w nas jakieś takie głęboko zakorzenione poczucie sprawiedliwości, a ta drużyna zrobiła niemal wszystko, żeby na te mistrzostwa nie pojechać, no bo w końcu jest też jakaś potrzeba wywołania takiego realnego wstrząsu, a zachowanie ciągłości w wyjazdach na wielkie turnieje sprawia, że zwiększa się ryzyko tego, że ta smutna rzeczywistość po prostu w dalszym ciągu będzie pudrowana. System kwalifikacji do Euro jest jaki jest, można powiedzieć, że po prostu jest ułomny, no ale sprawia, że my wciąż mamy naprawdę realną szansę, żeby na te mistrzostwa jechać, tym bardziej, że wszyscy Włosi, Czesi, Chorwaci zagrali pod nas i trafiliśmy na teoretycznie łatwiejszą ścieżkę, o ile oczywiście dzisiaj w kontekście reprezentacji Polski możemy o czymś takim mówić. Na końcu jednak to tylko dwa mecze, z których w jednym będziemy zdecydowanym faworytem, no i rozegrane dopiero za 4 miesiące, czyli coś jeszcze przez ten czas może się wydarzyć i oczywiście mam tutaj na myśli klubową sytuację poszczególnych piłkarzy. Teraz oczywiście trudniejsza część tej układanki, a mianowicie my też w końcu musielibyśmy zagrać pod nas, z czym oczywiście w ostatnim czasie wyjątkowo nam nie po drodze, no ale tutaj wracamy do tego pytania, które zadałem niedawno, mianowicie do tego pytania, czy warto. Ja mimo wszystko będę się upierał, że tak i nie tylko dlatego, że jako przedstawiciel mediów, człowiek zajmujący się kadrą, mam w tym oczywisty interes. Z jednej strony nie mam w sobie tej naiwności, jeśli chodzi o pzpn i nie do końca dowierzam w to, że upadnięcie jeszcze niżej byłoby asumptem do jakichś radykalnych posunięć na tym poziomie, gdyż mówimy tutaj o betonie, który jest naprawdę trudny do skruszenia. Czy to spowodowałoby, że po raz kolejny zmienilibyśmy selekcjonera, czym jeszcze mocniej rozkręcilibyśmy tę karuzelę, na której kręcimy się od 2018 roku. Czy to spowodowałoby, że ten ewentualny kolejny wybór w końcu byłby oparty o merytoryczne argumenty, a nie widzimisię jednej osoby? O takich zmianach na jeszcze wyższym poziomie nawet w zasadzie nie chce mi się mówić, gdyż tam to już w ogóle panuje jakiś dziki zachód. Z drugiej strony mam w sobie naiwność na poziomie sportowym, a chodzi mi tutaj konkretnie o to, że czasami to, co dzieje się na dużych turniejach, ze względu na ich specyfikę, niewiele ma wspólnego z tym, jak wyglądała droga do tego turnieju. Drużyny, które dostawały się na mistrzostwa psim swędem, czasami wypadają na nich całkiem udanie, a drużyny, które przez eliminację szły pewnym krokiem, czasami zaliczają wtopę. Drugi z tych przypadków zresztą też dość dobrze znamy, tak więc kto wie, być może tym razem z pomocą tej naszej polskiej gospodyni, Matki Boskiej Częstochowskiej, będzie inaczej. Henryka Kulę oczywiście przywołuję tutaj z pewnym przymrużeniem oka, ale też w nawiązaniu do tego, o czym mówiłem przed chwilą, a mianowicie w nawiązaniu do betonu, który jest wyjątkowo trudny do skruszenia, choć może tutaj postawię kropkę, żeby też nie oberwać jakimś pozwem, co ostatnio się zdarza. Nie zasłużyliśmy na to euro, ale możemy na nie jechać, ba, możemy się nawet na nim nie zbłaźnić, bo jednak od czasu do czasu, nawet w tej formie, będziemy wygrywać jakieś mecze, tak jak wygraliśmy w trakcie ostatniego roku z Albanią czy też z Niemcami, a format tego turnieju jest taki, że czasami nawet to jedno zwycięstwo pozwala na to, żeby wyjść z grupy. Gdybyśmy nie pojechali, to bałbym się tego nakręcania negatywnej spirali, jeśli chodzi o brak wyjazdu na kolejne turnieje, o budowaniu koniunktury i tak dalej, już nawet nie wspominając. To takie rozważania, o czym zresztą mówiłem, których tak naprawdę nigdy nie powinniśmy prowadzić, ale właśnie w takie rejony zaprowadziła nas ta kadra. A dodając coś jeszcze w temacie tych pytań, których nigdy nie powinniśmy sobie zadawać, no to pod to zjawisko podciągnąłbym też rozważania na temat byłych selekcjonerów, na które w wielu miejscach oczywiście możecie trafić. Prezesi PZPN-u zafundowali nam w tym temacie taką przejażdżkę kolejką górską, że kręci nam się w głowach do tego stopnia, że zaczynamy tęsknić za sprawami, momentami, osobami, za którymi w normalnym świecie, w normalnych okolicznościach po prostu tęsknić nie powinniśmy. U niektórych to już w ogóle można nawet dostrzec jakieś objawy amnezji i nie mówię tu tego w kontekście konkretnych nazwisk, no bo nie chcę w to szerzej wchodzić, a tutaj w zależności od sympatii możecie sobie jakieś nazwisko sami dopasować. Mówię tutaj o tym w kontekście zjawiska, bo dla mnie to jest taki przykład dyskusji, w której nie tyle emocje biorą górę nad zdrowym rozsądkiem, co wręcz te emocje wycierają tym zdrowym rozsądkiem podłogę i to w zasadzie też jest Dzień Świra i racja mojsza niż twojsza.
Jeden dobry, oparty o solidne argumenty i jakąś wizję wybór w ostatnich 5 latach i ta dyskusja w ogóle nie miałaby miejsca. Niestety to przerosło polską piłkę. Dreptamy w miejscu, no i możemy sobie polamentować, czym w zasadzie był dzisiejszy odcinek mojego vloga, ale wybaczcie, tak po prostu wyszło. Takie bardziej analityczne podejście po prostu okazało się dzisiaj ponad moje siły, a ileż to razy w myślach osiągałem wszystko, albo inaczej, ileż to razy w myślach widziałem drużynę, która dostarcza choć trochę radości ze śledzenia jej poczynań. Nie udała nam się kadra, jesteśmy w proszku, w rozsypce, musimy przystanąć w biegu, chociaż nigdzie nie dobiegliśmy i tak dalej. Kilka tych cytatów jeszcze moglibyśmy dopasować, ale to tyle ode mnie na dzisiaj. Pamiętajcie o pytaniach, jeśli jakieś są. No i do zobaczenia za tydzień.
Wszystkie programy i wydarzenia sportowe są również dostępne w serwisie Canal+ Online. Oglądaj jak Ci wygodnie.